Szarloteczkę?
Dziękuję bardzo pani. Wera to jest jednak pani domu. Moi drodzy, dzień dobry. Dzisiaj jest naprawdę wyjątkowy dzień. Dzisiaj, dzisiaj, moi drodzy, jedziemy z Wrocławia do Krakowa, ponieważ po pierwsze będziemy nagrywali dzisiaj podcast z Wersow, a po drugie musimy zrobić pewną sesję zdjęciową do projektu, o którym raczej jeszcze nie mogę mówić. To będzie serio długi dzień, ponieważ podcast mamy na dwunastą. Ja muszę wyjechać za jakieś dziesięć minut z domu, ponieważ jeżdżenie samochodem elektrycznym powoduje to, że wszędzie musimy wyjechać około godziny szybciej, ponieważ jeszcze musimy przeliczyć czas na ładowanie Tesli. Podcast mamy na dwunastą, a zdjęcia na siedemnastą. I z tego powodu niestety wrócimy do Wrocławia pewnie koło pierwszej w nocy. Co zrobić? Co zrobić? Ej, to jest dobry kadr. To jest dobry kadr. Zapamiętać ten kadr, zapamiętać ten kadr. Dobra, bierzemy plecak, bierzemy skrzynię, wielką Fomo skrzynię i wyjeżdżamy w stronę Katowic. Dlaczego Katowic? Ponieważ tam właśnie jest Supercharger Tesla. Boże, jakie to auto jest brudne. Jedną rzecz, którą musicie o mnie wiedzieć, nienawidzę mieć brudnego samochodu. Więc myślę, że jeszcze przed wyjazdem szybko je przepłuczemy. Uff, zapomniałbym plecaka foto. Zapomniałem najważniejszego plecaka ever, nie? Dobra, ochlapałem cały aparat, jest cały mokry. Mam nadzieję, że nic się nie stało. Wszystko, możemy cisnąć. Ósma, ósma, ósma. Miałem wyjechać siódma czterdzieści. Mam nadzieję, że to i tak będzie git. O nie, moi drodzy, widzicie, co tutaj się stało? Co tutaj mnie spotkało? To jest przekleństwo tej ładowarki. Ona jest zawsze, ale to zawsze zajęta. Brawo, dziadu śmierdzący. Wsiadł do samochodu, jeszcze sobie coś robi na telefonie. Jo pier... Moja cierpliwość w takich wypadkach po prostu jest na granicy wytrzymałości, nie?
Dobra, udało nam się podłączyć, Tesla się ładuje, zostało nam jeszcze piętnaście minut ładowania. I na co wykorzystać dobrze ten czas? Na gadanie do kamery. Ten podcast to jest dla mnie naprawdę ważna rzecz. Uważam, że ten podcast z Wersow jest naprawdę, naprawdę potrzebny. Z tego powodu, że Wera od dłuższego czasu nie wypowiadała się nigdzie dłużej. Nie było z nią takiego wywiadu, takiej rozmowy, która by trwała, nie wiem, godzinę, dwie godziny, w której by można naprawdę zobaczyć, co ona myśli o tych wszystkich rzeczach naprawdę, które nie są tylko krótkimi wypowiedziami, tylko są rzeczywiście szczerą, długą rozmową. Mam nadzieję, że przez ten wywiad, że przez tą rozmowę, bo zawsze podkreślam, że Fomo to rozmowy, a nie wywiady, chociaż sam teraz tak powiedziałem, uda mi się dowiedzieć od Wery coś więcej, dowiedzieć się, co ona tak naprawdę ma w środku, jak ona reaguje na tą krytykę, którą ją spotkała w tamtym roku, jak reaguje na to wszystko, co ją spotyka i czy rzeczywiście to po niej spływa, czy nie, bo tak z zewnątrz to wygląda, jakby po prostu, jakby nie do końca ją to dotykało, a szczerze, w serduszku wątpię, że tak jest. Tak więc naprawdę mi zależy na tym, żeby ta rozmowa poszła dobrze. Żeby... Żebym ja i żebyście wy, bo robię to dla was, wyciągnęli coś z, z tego coś więcej. Żebyście mogli poznać Werę trochę bardziej, ale od takiej autentycznej strony. Nie takiej, wiecie, influencerskiej, influencerskiej, słodkiej. Mam do niej bardzo dużo pytań i to jest taka rozmowa, do której praktycznie się nie przygotowałam, bo te pytania do niej pojawiają mi się w głowie naprawdę naturalnie. Tesla kończy się ładować i lecimy dalej do Krakowa. Teraz najważniejsze to znaleźć miejsce do nagrywania. I zastanawiam się, czy zrobimy to w salonie, czy zrobimy to u Wery na górze w pokoju.
Hejka.
Dzień dobry, cześć, ja sobie vloguję.
Aha! To trzeba było powiedzieć, ja jestem taka nieuprzedzona, ale dobra, fajnie.
Znaleźliśmy ją, moi drodzy.
Trochę tak, trochę tak. Y
Nagrywamy tutaj, czy nagrywamy u ciebie?
y, wiesz co, ja się w sumie zastanawiam, bo nie wiem, gdzie będzie lepsze światło i gdzie...
Mogę sobie pójść na górę zobaczyć? Szmatkę.
Tak, tak. Tak, właśnie szczerze chyba bez już, ale chcesz stolik przetrzeć, tak?
Tak, no.
No to ja ci to umyję, to już bez przesady.
No nie.
Doda chyba tak miała, nie? A czekaj, to powiem.
Co miała?
Werka! Przyniesiesz mi kamerkę? Czekaj, bo mnie wyrażasz z tej roboty, co ja później nagram?
<laughs> No tak. Moi drodzy, życie vlogowe właśnie tak wygląda. Wszystko trzeba robić pod kamerę.
No tak! Bo potem, bo jak się nie nagrywa i nie pokazujesz, że to robisz, to jakbyś tego nie robił, wiesz o co chodzi. I próbowałam tu troszkę oczyścić teren, bo wiesz, jako że mamy dziecko, to nie zawsze jest tak super czysto, więc i tak powiem Ci, że jest i tak czyściej niż jest normalnie na ogół.
To prawda.
E, aczkolwiek zastanawiam się teraz jeszcze tylko szybko, co ubrać, bo zastanawiam się, czy ten top to nie będzie zbyt duży negliż i to już jakby wiesz, nie będzie za dużo. A wczoraj, taka ciekawostka, oglądałam wszystkie moje podsumowania roku spośród wszystkich lat, kiedy działałam w internecie.
Wiesz po co? Po to, że jak cokolwiek mnie zapytasz, ja nie wiem, jakie są u Ciebie są pytania, wiadomo, że słuchałam Twoich podcastów i tak dalej, ale starałam się w ogóle nie zwracać na to uwagi i nie, nie przygotowywać do tego, ale przygotowałam się tylko pod jednym, pod jednym kątem. Oglądałam sobie wszystkie podsumowania, żeby wiedzieć, co się w moim życiu w ogóle wydarzyło.
<laughs> Żeby sama sobie przypomniała.
Bo tak, żebym sobie sama przypomniała, co się w ogóle w moim życiu dzieje, bo dzieje się tak dużo, że ja już sama nawet nie pamiętam.
Dobra, musimy się sprężać, moi drodzy, bo już czas nas nagli. Dawno nie miałaś chyba, Wera, nie? Takiej dłuższej rozmowy. Tak mi się wydaje.
Dawno. Dlatego tym razem mam takie coś, że mm, nie chcę palnąć jakiejś takiej, wiesz, niepotrzebnej gafy, y, która później y, gdzieś tam pójdzie, wiesz, viral i będzie, będzie wykorzystana przeciwko mnie. Ja w ogóle mam takie coś, że zawsze przed wywiadem, przed rozmową mam taką obawę, y, że, że ktoś, y, wiesz, wykorzysta mój wizerunek specjalnie, żeby później to tak negatywnie y, wy-, wybrzmiało, nie?
Przed czym?
Wiesz. Zresztą bardzo jestem czujna, y, też, no, po tych wszystkich rzeczach, które, wiesz, się działy, to tak, to tak już człowiek y, sobie myśli, nie?
Ty jesteś czujna na to, co teraz?
Że za każdym razem ktoś może coś niefajnego powiedzieć albo coś niefajnego wykorzystać.
Ja zawsze, ja zawsze myślałem o Fomo jako o takim miejscu, żeby ludzie nie bali się tutaj przyjść, bo mam wrażenie, że wiele podcastów jest takich, czy wiele wywiadów jest takich, że ludzie przychodzą i chcą, wiecie, chcą takiego mięsa, chcą ploteczek, chcą takich rzeczy, przez które ktoś potem boi się do tego podcastu przyjść. I ja zawsze unikałem tego i chciałem, żeby to było miejsce, w którym można przyjść i normalnie sobie z kimś porozmawiać, żeby ktoś po prostu nie stresował się przyjść do mnie, do Fomo.
Dlatego tu jestem. <laughs> Dlatego tu jestem. I naprawdę szczerze sobie, wiesz, słucham tych rozmów i uważam, że można dużo z nich wyciągnąć.
Podcast nagrany. I powiem wam, moi drodzy, było mocno. Było mocno i jakoś emocjonalnie mnie to dotknęło.
Szarloteczkę?
Dziękuję bardzo pani. Wera to jest jednak pani domu, to jest pani domu. Uwaga, test. Mm. Było na tyle mocno. Mocno, mocno to jest złe określenie. Było na tyle intymnie, nie wiem, czy mogę powiedzieć intymnie, chyba mogę, że w pewnym momencie zapomniałem spojrzeć na kamerę i chyba się wyładowało i wydaje mi się, że końcówka, że w końcówce może być sam dźwięk bez obrazu.
Nie, bo ta filiżanka jest taka duża, no.
Przepraszam, ale daliśmy radę. Nie no. Podcast nagrany. Wiesz, ja cię znam prywatnie, ale po prostu są, wiesz, osoby, które znają cię jako postać, nie? Ale wiem, jak jesteś wymagająca.
Gdzieś tam.
No też.
No nie poruszyliśmy tego, widzisz?
Drugi podcast za rok.
Naprawdę nie poruszyliśmy.
Nie da się ciebie przegadać.
Nie da się.
Ale nie jesteś łatwa do współpracy. To wiesz.
Wiesz, jak ja to podsumuję? Podsumuję to tak. Każda osoba, która ze mną współpracuje, wie, że ja nie jestem łatwa, ale że jak zrobię coś dobrze, to to jest bardzo satysfakcjonujące. czterdzieści razy bardziej.
Bez wątpienia ty osiągasz wynik.
Mhm.
To bez wątpienia. Ale nie jest to łatwa praca.
Ale pytanie, czy chcesz iść w życiu na łatwiznę?
Tak, moi drodzy. To było na tyle z domu Wery. Teraz jedziemy na sesję, którą nie będę mógł wam zdradzić, ale zobaczycie kilka przebitek.
Jako że u mnie się rozładowała bateria, to a, a nagrywasz na dwa.
Nagrywam na dwa.
<laughs> I to jeszcze dam lewy profil normalnie, skubańcu.
No nie, dobra, to nie nagrywam.
Nie no, żartuję.
Werka. Papa.
Papa.
Papa, do zobaczenia.
Pa.
Pa, dziękuję ci.
Dzięki.
Udało mi się dojechać na miejsce, nie było to łatwe. Jest fatalna pogoda, leje, jest mgła, mikrośnieg, fatalnie. No i gdzie ja mam teraz iść? To jest pytanie. Nie mam bladego pojęcia, gdzie mam iść. Jestem w jakiejś galerii. What now? Czas zadzwonić. Gdziekolwiek to jest, to chyba na pewno nie jest to w tym budynku i muszę przemierzyć całą galerię, a potem gdzieś wyjść i potem dalej tego szukać. Nie mam bladego pojęcia, gdzie jestem. I jak mam trafić tam, gdzie mam trafić. To jest chyba poziom zero? Chyba. Pani powiedziała, że to jest w budynku, starym budynku P K P. Dobre światło, co? Dobre światło, nawet dobre światło. Ale tu są jakieś rzezimieszki, stoją, więc uciekam. Kraków, help. Tylko jak ja mam wejść? Tam. To jest zamknięte wszystko. Help me! No i dupa, moi drodzy, zostaniemy na dworze. Na zawsze. Dzień dobry panu, ja dzisiaj mam sesję u was w studiu i ja stoję przed drzwiami i nie wiem, jak mam wejść. Mamy.
Pytać i się dowiedzieć co i jak. Więc ja Ci powiem tak pokrótce, ona sobie swoją część zrobi, ewentualnie rzeczy Wam będzie później przekazywać.
Pan już mnie tutaj poinstruował z całym oświetleniem, powiedział, jakie lampy możemy wziąć, jak podłączyć aparat i wszystko, więc zaczynam się przygotowywać.
To jest to. I teraz tak, tutaj.
Już powoli wszyscy się schodzą, yy, ustawiamy światełko i zaczynamy zdjęcia. Myślę, że nie będę wam tutaj pokazywał jakiegoś wielkiego backstage'u stąd, bo wydaje mi się, że jest to dość yy, projekt, w którym ja ostatecznie nie czuję, że mogę się dzielić, więc ewentualnie zobaczycie tylko jakieś przebitki i co? I widzimy się po, widzimy się po zdjęciach. See ya.
Ja w jeden dzień miałem dwadzieścia sześć, to max.
osiemnaście tysięcy, szesnaście tysięcy, trzynaście tysięcy, dwanaście tysięcy, piętnaście tysięcy.
Sesja skończona. Padam na ryj. Wszyscy się zbieramy, idziemy do samochodów i cisnę na autostradę. Chyba wyszło git. Tak mi się wydaje, że wyszło. Drzwi cię pokonałem.
Mogę pozdrowić kogoś?
Możesz, kogo?
Chciałbym... Nie mogę się zdecydować. Kogo ja bym chciał najbardziej pozdrowić?
Nie.
Ciebie? Daniela chciałem najbardziej pozdrowić, króla wszystkiej grafiki.
No i teraz odwieczne pytanie, czyli gdzie ja stanąłem?
Do jutra.
Siema.
Ej, prawda, że patrz.
Mam nosa.
Ten samochód jest y, przy, przystosowany do tego, żeby mieć rogi i wiesz, i nosa, nie?
<laughs>
No, dzwonią dzwoneczki.
Powiem wam, wujas to jest klasa gościu. Naprawdę. Klasa gościu. Katowice super. Dobra, ostatnie ładowanie Teselki i ciśniemy do domu. Ładuję od razu do dziewięćdziesięciu procent i już jedziemy, bo już jestem zmęczony, nie chcę się już nigdzie zatrzymywać, ale najpierw tradycyjnie idziemy tam, czyli do Maszka. Co to był za dzień? Ja idę spać, jest godzina druga, a wy dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej tego typu vlogów. Dobranoc. Boże, nie macie pojęcia, ile ja się namęczyłem, żeby zrobić ten kadr.